Na co pozwala dozwolony użytek prywatny? Czy wolno mi ściągnąć film z internetu i obejrzeć go w domu ze znajomymi? Tak, pod warunkiem, że nie będziesz go później udostępniał w sieci innym osobom. Czy mogę skserować książkę, którą sobie kupiłem? Jak najbardziej. Możesz nawet pożyczyć jej wersję ksero swojemu koledze, ale nie możesz jej nikomu sprzedać. Czy mogę wykorzystać fragment cudzego tekstu, pisząc własny? Masz prawo cytować części innych dzieł po to, by wzbogacić i uzupełnić swój tekst. Musisz jednak pamiętać, by wyraźnie oznaczyć autora i źródło cytatu. Na to wszystko pozwala dozwolony użytek prywatny, czyli zapis w prawie, dzięki któremu każdy może korzystać z utworów za darmo i bez konieczności pytania o zgodę autora w zakresie użytku osobistego. Czyli o ile nie będzie tych utworów dalej rozpowszechniał, sprzedawał ani publikował w internecie. A to oznacza, że możesz ściągnąć z internetu, skserować i zeskanować, sfotografować, zacytować, przerobić, połączyć z innym utworem i dzielić się nim z osobami, które pozostają z tobą w związku osobistym, czyli z twoimi najbliższymi. Więcej na otwartawiedza.pl.